Cześć, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będzie odcinek, a mianowicie w szkole Lenki i Nely jest niezmiernie miła atmosfera. Zapraszam do oglądania. Ogólnie to będzie odcinek bardzo wyluzowany. Um, chociaż będą niektóre scenki, tu, które się yy, dzieją mocno. No, a więc tak przechodzimy dalej do odcinka. Eee, no nie, no zerówka. No dobra. Trzeba wstać i się ubrać. Może w ten ciuszek? Jest przecież bardzo ładny. No dobra, niech będzie. Ja spakuję bidon. W sumie to tak. Spakuję też piankę tak pusto, bo nie chce mi się brać tej śniadaniówki. Ona jest strasznie męcząca, bo się nie da jej włożyć do tego. Tą, a może tą. Jeszcze sprawdzę. Tak, ten kwiatek wolę. Ym, oczywiście mój zeszycik to... I myślę, że... A, bo dzisiaj jest poniedziałek, a w poniedziałki możemy przenosić zabawki do e, zerówki, więc wezmę jeszcze pingwinka. No i myślę, że tyle. Idę budzić Lenę. Lena, Lena! Mm, no. Czy ty spałaś w spince? Tak. Musimy iść do szkoły. Chyba do zerówki masz na myśli. No tak, mam na myśli do zerówki. To ja się ubiorę w coś może. O, w tą bluzkę. Ładna chyba, nie? Bardzo ładna. I wezmę w sumie spinkę. I teraz spakuję plecak. Muszę. A zrobiłeś to zadanie dodatkowe? Mm, no nie. <laughs> Ja wezmę książkę jakąś. Po co ci ta książka? Przecież nie umiesz czytać. Ale pan mówił, że dzisiaj zrobi nam lekcję, w której będziemy czytać. Oj, widzieli, widzicie to widzowie? Ej. Zobaczcie, tak. O nie, zepsuł się lifehack. <laughs> Szkoda.
Ale to się naprawdę działo. No, nadal się dzieje. Ym, no nie wzięłam. Ale pan mówił, że dzisiaj będzie nam le- zrobi lekcję czytania. Niez... A i ogólnie to niezmierna atmosfera. To jest taka, taka atmosfera, która jest ym, taka, że na niby niezmiernie atmosfera, bo będzie bardzo niemiła atmosfera. Że to będzie niemiła, ale niez, niezmiernie miła, że no wiecie, że tak w cudzysłowie, o. No dobra, to wybieramy się do szkoły? No oczywiście, no to tak yy, chyba tyle. A wziąłeś bidon? I znowu ten lifehack. Nawet trochę lepszy. Trochę się wkurzyłam, bo już mam dość tego lifehacka. Dobrze, ogarnęłam. Em, no, a więc tak, zjedzmy sobie śniadanko. Pewnie... O nie, to to jeszcze nie panuje w kuchni. A szkoda. Już chcę, nie, nie mogę się doczekać, aż wrócimy, wróci mamusia. Ja też nie mogę się doczekać, ale dziwne, że, że no, nie ma imion dla tych dzieci. E, widzowie, ja bardzo was przepraszam, ale przez to, że mm, nie nazwaliście e, pod shortsami mm, moje, e, mojego dziecka, tak jakby a moich dwóch dzieci, to muszę niestety sama podjąć decyzję. E, no i tak, za chwilę pod koniec odcinka nadam wam imiona, dobrze? To do, dobrze, że mama nam robi, yy, się, się zrobiła te, żebyśmy miały. Dobra, to idziemy na dół. No dobra, to pakujemy telefon. Klucze musi mi oddać yy, Lila. I idę myć zęby i za chwilę zbudzę dziewczynki. Nie, to nie moja. Ojcz. To też nie moja. To również nie moja. O! W końcu moja. Nałożę pastę i zacznę myć. Dobra. Idziemy odłożyć tutaj rzeczy.
I idziemy do taty. O, taty już nie śpi. Mm, pewnie coś tam robi w łazience. O, cześć tato. Dziewczynki? Co wy robicie tu tak wcześnie? A, wstałyśmy. No dobra. Ja wstałem co prawda o czwartej, żeby pójść już do pracy. Co? O czwartej? No tak, wstaję zawsze o czwartej, bo... Bo jakoś tak ym, muszę robić, żeby do pracy się wyrobić, bo ja tysiąc lat po prostu się zbieram do tej pracy mojej. Aha, no to masz słabo. No tak, mam słabo. Wezmę ten balanowy perfum, bo nie umiem innego znaleźć. <laughs> Ja też weźmiemy perfum. Tylko nie za dużo, bo idziemy później do mamy, a mama wam nie pozwala. No dobrze, tatusiu. A teraz idziemy na górę do Lile, bo Lila jeszcze nie wstała. Naprawdę? Ach. Widzowie, co się stało z moją Leną? Widzicie to? Czekajcie, spróbuję to naprawić. O, okej. Przepraszam widzowie, że tak robiłam tak jakby niefajnie, ale to wyglądało creepy. Jeśli według was też było creepy, to piszcie w komentarzu, bo naprawdę, naprawdę ten... No, Lila. O, i moja klucze tu zostawiła. O nie! Nie! Oj, jednak tak, jednak tak. Nic się nie stało, nic się nie stało. Myślałam, że nie miałam tego, że to wciągnęła winda. <laughs> Lila, wstawaj! Nie mów tak do niej, bo ona nie wstanie nigdy. Oho, o. No dobra, która godzina? Sprawdzę, bo... No nie, spóźnię się do szkoły. Mogłeś yy, wcześniej powiedzieć wuju, żeby wstała, bo jest, bo jest już siódma czterdzieści, a ja mam lekcję na ósmą. No to nie spóźnisz się. Ubierz tylko się jakoś, jakoś normalnie, a nie? I szybko. No dobra, dobra, dobra. Powinniśmy ci kupić już jakieś bluzy czy coś, bo naprawdę. Dobra, to ja zrobię swoją pielęgnację poranną, morning routine, bo w sumie zostawiłam plecak w szkole, jak zawsze. I ten. No to wy możecie iść, ja później pójdę. No dobra, pa. Pa.
Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. O, nie widziałem nigdy pani. Jestem dyrektorką. Będę musiała ogłosić coś z zerówce. O, my jesteśmy z zerówki. Wspaniale. No to idź do klasy. Ciekawe, co to za pani ta w szarych włosach. Pewne jest mi to, że jej nie znam. No dobra, to ja muszę odnieść tylko tutaj do szafki plecak. Masz tato torbę. Jajka nie wiadomo po co znowu mam tu. Zawsze ktoś mi wkłada. Pewnie pania sprzątaczki. No dobrze, kochane, no to do widzenia. Papa, totuś. No dobra, to idziemy, chodź. O! Ciekawe, kto to jest. Dzień dobry, drogie dzieci. Jestem dyrektorką tej szkoły. Dzień dobry, pani dyrektor. Dzisiaj muszę wam powiedzieć, że niestety wasz pan ym, od zerówki. Co się stało? Może mu yy, na przykład zwolniła go pani? Nie. Wasz pan to był świetny nauczyciel, ale co prawdaż, no niestety, albo stety, ym, w sumie to niestety, ale stety, bo się nauczył. Pojechał na lodowisko i chciał się popisać z kolegami, no wiecie. Tak jak zawsze kiedyś dorośli robią bzdury. Mhm. No to sobie, no to sobie wskoczył na lodowisko, i, bo chociaż nie umiał jeździć na lodowisku, no i złamał nogę. O, no tak. Ym, a więc tu jest wasza pani zastępczynia. Mm. Dzień dobry, dzień dobry, dzieci. Dzień dobry. Dzień dobry. Ja zapomniałam plecaczka. To nic się nie stało. Pożyczę ci, ale tylko i wyłącznie dzisiaj. Dobrze. Dzień dobry. Ja nie mam czasu się z panią witać. Ja również.
No, a więc tak. Em, ja mam na imię pani Olga Kacz... Pani Olga Kar... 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 Przepraszam, nie umiem wymówić swojego nazwiska. Może pani dyrektor? Em, pani Derek, pani, pani y, Olga Kosłowska. Tak, dokładnie. E, ja będę waszą nauczycielką przez następne dwa miesiące. E, tak, do widzenia. <laughs> Pójdę do swojego biura. A więc tak, dzieci. U mnie to będzie dyscyplina. Rozdaję wszystkim książki i dzieci będziemy się uczyć. Uczyć! Rozumiecie? Dobrze. Co się pani stało? Nie masz się tak do mnie odzywać. Ale co ja złego powiedziałam? Wystarczająco. Powinnaś wiedzieć. Proszę. Nie, nie chcę tego. To jest brzydkie. To masz problem, dziecko drogie. I wyciągnąć proszę długopisy. Dobrze. A ołówkiem można? Dzisiaj wam przepuszczę, ale jeśli jutro nie będziecie mieli, to wpiszę wam w minusa. Ale za co, proszę pani? Ach, za to, za to, co robicie? Marnuję wa- swój cenny czas, chociaż jestem już dawno po emeryturze. No to może pani niech sobie pójdzie do chajupy swej. Chajupy, jak ty się dziecko odzywasz. Teraz będziemy się uczyć geografii i historii. Jak fajnie! Jest, moja mama jest historyczką i wiem już o tym. To dobrze. I przestań wystawiać język. Będziemy się uczyć historii. Tysiąc dziewięćset siedem... Nie, przepraszam. W tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym siódmym roku, notować to. Co się wydarzyło? Józef Wybicki napisał y, hymn, który się nazywa y, Mazurek Dąbrowskiego. Świetnie, dziecko. Y, dalej, zapisywać to, zapisywać to, bo ja nie mam czasu, y, żeby y, długo się zastanawialiście. Ty, y, na, pod koniec lekcji będę was pytać. Będę was pytać, tak, dokładnie. piętnastego lipca tysiąc czterysta dziesiątego roku co się wydarzyło? Ym, nie, nie mów, Kira. No dobrze.
Co się wydarzyło? O, ty. I ja? Tak. Mariola, tak? Tak, ale wolę, żeby na mnie mówiono Mariolka. Zaraz dostaniesz uwagę, jeśli będziesz mnie poprawiać. Co się wydarzyło? Nie wiem. Ach, co za niedorzeczność. Muszę niestety wpisać ci minusa. Minus. Niestety tak postępuję. Albo stety, bo dobrze dla was. Nauczycie się, co będzie w pierwszej klasie. Ale proszę pani, z tego co wyczytałam w tej książce o historii, jest tu napisane, że do klasy trzeciej jest ta książka. Trudno, będziecie mieli ze mną lecie, lekcję w czwartej, w pierwszej klasie, przez to, że, prze, przez to, że mm, pani dyrektor nie dała mi emerytury, ale dawno powinnam już mieć. A więc tak, y, będziecie mieli ze mną pierwszą klasę. Tak teraz przypada kolejność. W tym roku nie mam nikogo, ale będę waszą nauczycielką. Ym, a jeszcze, y, co się wydarzyło? Ym, z tego, co tu piszę w książce, to bitwa pod Grunwaldem. Dobrze? Dam ci plusa, ale to tylko dzisiaj. Pff. Już. Och. Napiszę bitwa. Albo nie. Musicie sami wymyślić, jak to się pisze. Później wpiszę wam uwagi, jeśli będziecie yy, źle mówić. O, o, tutaj jest komputer z ocenami. No, no to pięknie. No to co się stało? Yy, kto zaczął panować w tysiąc trzysta siedemdziesiątym czwartym roku? No, kto jest chętny? Ja! Dobrze. Kiramów. A, sprawdzę w sumie, jak się, jak ty masz wydłużone imię. O nie. Ja nie lubię swojego prawdziwego imienia. O, Kirostencja. O, jakie ładne imię. Dobrze, Kirostencjo, co się wydarzyło? E, wydarzyło się to, że królowa Jadwigo, Jadwiga, znaczy się, e, zaczęła panować e, i została jako jedyna kobieta nazwana jako król e, w Polsce. Dobrze? Em, a w tysiąc... No dobrze, wymarzę. Mm, mam nadzieję, że to zapisaliście.
W tysiąc czterysta trzydziestym czwartym roku coś się, co, kto za, skończył panować? Władysław Jagiełło. Ech, wpisuję ci uwagę za to, że powiedziałaś to bez mojej zgody. Nie, proszę pani, proszę, nie. Dobrze, jak przestaniesz ryczeć, to ci nie wpiszę. Dobrze, już przestanę. Dobrze, dalej z nauką. Koniec lekcji, dzieci. Mam nadzieję, że wszystko zapamiętacie i że przestaniecie ryczeć. Dobrze, już. Spakujcie te książki do domu. Zadałam wam zadanie domowe z historii. I tak dalej. Pa, dziewczyny, ja idę już do domu, bo dzisiaj przez to, że mamy tylko jedną lekcję, mama mi pozwoliła pójść samemu, bo ja już umiem sama chodzić, bo szkoła jest niedaleko. No dobrze. Przestańcie już ryczeć. Nie, my pójdziemy już lepiej na, na, na korytarz. Ja idę. Dziewczyny. Co się stało, drogie dzieci? To niewiarygodne, aż że wy tak płaczecie na lekcji. Po lekcji znaczy się? Czekamy na rodziców. A co się stało? Nic. Czemu dziewczyny nie mówicie? No bo później ta pani nas z listy dyscyplinarnej z listy uczniów. No dobra, rozumiem. Dziewczyny, co się stało? Nic, tęsknimy za rodzicami. No dobrze, dobrze, myślałam, że coś poważnego. O, ktoś do mnie dzwoni. Muszę pójść na chwilę porozmawiać. Pójdę do toalety i porozmawiam.
No tak. Dobrze, dziewczyny. Sprawdzę kamerę. Nie, niech pani nie sprawdza, bo wszystko jest w porządku. No dobrze, dobrze, dobrze. To ja wychodzę. Do widzenia. Do widzenia. Och, te cwanice jedne już pewnie mnie wypowiedziały. Dziewczęta, wypowiedziałyście mnie? Nie, nic nie powiedziałyśmy. To dobrze, lepiej się tak trzymać, bo inaczej porozmawiam z panią dyrektor i was wywalą ze szkoły. No. Dzień dobry, dziewczynki, co się stało? Nic, tęskniliśmy za tobą, tato. A dlaczego inne dziewczynki płaczą? No bo... Bo też tęsknią, bo dzisiaj bardzo tęskniliśmy. Dobrze, to chodźcie już do domu. W sumie to po mamę. To co, dziewczynki, idziemy do mamy? Tak. To tutaj jest. Dobra, to jest to piętro i mama jest tam. Możemy ją dzisiaj odebrać. Przez to, że badanie już przeszło. O, mama śpi. O. Cześć. Mamo, nadal nie schudłaś? Nie, najwidoczniej taka jest ciąża bliźniaków. Albo jeszcze mój organizm jest taki, że musi. Wiecie. No wiemy. A jak dasz im na imię? Um, tak, dam jed- dziewczynce na imię Roksana. Wow, Roksana? Tak, przez to, że lubię mm, Roksankę, e, z Roksankę, taka youtuberka, ma kanał, pokazuje, jak się gotuje różne rzeczy. A chłopczyk? Chłopczyk to będzie Erik, e, ponieważ mm, chcę pozdrowić e, mojego kolegę i przy okazji twierdzę, że to jest bardzo ładne imię, mojego kolegę z klasy Erika, który ma też w sumie swój kanał na YouTubie. Ehm, no i tak twierdzę, że on jest jednym z moich najlepszych e, kolegów i to naprawdę w życiu codziennym, bo on jest takim, no, on ma dobre serce i myślę, że będzie miał e, na imię w, nasz, w mojej historyjce Toca Boca. Teraz, widzowie, mówię do Was, nie jako głos w Toce Boce, ani nic takiego, tylko na serio, bo no, jakoś tak Jakoś tak ja, ja czasami lubię wam mówić. E, teraz moja rodzinka idzie do domu, e, zbierze się. Mam nadzieję, że wam się podobał ten odcinek. Mi się tak naprawdę bardzo podobał. E, I myślę, że widzimy się w następnym odcinku na moim kanale. A i, a, i pozdrowienia dla wszystkich ym, Roksanek, które są na tym kanale, Erików, ym, przez I oczywiście, ym, Nele, y, Lenę, Lucy, Lukasa, y, Sarę, Sabrinę, Lilę, Sarę, Sabrinę, Sarę, Sab Sarę, Sabrinę, Mariolę, Kirę, Luisa, Weronikę, Lili, no i Michalinę. No, a więc tak, życzę Wam wszystkiego dobrego dla tych osób, które właśnie wymieniłam imiona. W, oczywiście nie obraźcie się, jeśli nie ma tu waszego imienia. E, jeszcze dla Wiktorii pozdrowienia. E, tak mówię teraz pozdrowienia dla kogokolwiek, kto ma na, tak na imię. I myśl, będę w następnych odcinkach jeśli nie, mm, pozdrawiać różne imiona. Nie obrażajcie się, bo na pewno wasze imię wystąpi i chyba że wasze imię jest rzadkie, no to powie, napiszcie ym, mi do komentarzów i pozdrowię tak po prostu twoje, im, twoje imię tak, bo może ja nie znam takich trudnych imion. Na przykład Rota. Dopiero dzisiaj się dowiedziałam, że istnieje imię Rota. No, a więc tak. Mam nadzieję, że Wam się podobało i pa pa!